Podczas II wojny światowej niebo nad Europą i Pacyfikiem było wypełnione nie tylko samolotami. Działa przeciwlotnicze, znane jako flak, codziennie wystrzeliwały w powietrze dziesiątki tysięcy pocisków wybuchowych, tworząc śmiertelne chmury stali, mające na celu zestrzelenie wrogich bombowców. Ale oto pytanie, które rzadko kto zadaje. Co się działo ze wszystkimi tymi pociskami flak po ich wystrzeleniu? Na każdy pocisk, który wybuchł blisko bombowca, dziesiątki innych chybiały, zawodziły lub traciły czas zapalnika. Więc gdzie one trafiały? Jakie szkody wyrządzały na ziemi i kto był ofiarami? W tym filmie zagłębiamy się w pomijane konsekwencje walki przeciwlotniczej, aby odkryć odpowiedzi. To opowieść nie tylko o pilotach i walkach w powietrzu, ale też o niewidocznych skutkach wojny powietrznej. To jest opowieść o stalowym panowaniu. Niemcy bronili się przed nalotami aliantów, głównie wykorzystując naziemną artylerię przeciwlotniczą, czyli flak. Działa te umieszczano na dachach, otwartych polach oraz na znanych betonowych wieżach przeciwlotniczych. Wieże zbudowano w głównych miastach, m.in. Berlinie, Hamburgu i Wiedniu. Każda z nich miała ciężkie działa przeciwlotnicze. Niektóre mogły wystrzeliwać dziesiątki pocisków odłamkowo-burzących na minutę. Stanowiły one kluczową pierwszą linię obrony dla niemieckich ośrodków miejskich. Zanim era odrzutowców uczyniła przechwytywanie z dużą prędkością koniecznością, artyleria przeciwlotnicza była najlepszą nadzieją na odstraszenie lub zniszczenie nadlatujących samolotów. Była to nie tylko fizyczne zagrożenie, ale także zagrożenie psychologiczne. Pociski często wybuchały w powietrzu, zostawiając czarne kłęby dymu, znak dla załóg alianckich bombowców, że są w wrogiej przestrzeni powietrznej. Długo przed dotarciem wiedzieli, że działa już na nich czekają. Trzon niemieckiego arsenału przeciwlotniczego stanowiły potężne działa, takie jak 88 mm, Flak 36 i Flak 41. Te działa mogły wystrzelić do 25 pocisków na minutę, wysyłając wybuchowe pociski wysoko w niebo, by przechwycić wrogie samoloty. Każdy pocisk był w zasadzie granatem wystrzeliwanym w powietrze. Zaprojektowany tak, by eksplodować na określonej wysokości, pocisk wybuchał w locie, rozrzucając poszarpane odłamki metalu we wszystkich kierunkach.
Każdy samolot, który znalazł się w tym śmiertelnym promieniu, ryzykował rozerwanie przez odłamki. Pociski przeciwlotnicze zwykle łączyły silne ładunki wybuchowe ze związkami zapalającymi, by zwiększyć zniszczenia. Najczęściej stosowano zapalnik czasowy, ustawiany przed wystrzałem, by detonować na określonej wysokości lub odległości. Po uruchomieniu eksplozja opierała się na fragmentacji, a nie precyzji, tworząc śmiertelną strefę unoszących się w powietrzu odłamków. Ze względu na swój rozmiar, od 75 do 120 mm, te działa nie były przeznaczone do bezpośredniego trafiania w samoloty. Zamiast tego wybuchy czasowe obejmowały obszar celu, zwiększając szanse uszkodzenia lub unieruchomienia wrogich bombowców podczas przelotu. Jednak ta metoda miała swoje ograniczenia. Zapalniki czasowe były nieelastyczne. Gdy bombowiec zmienił prędkość lub kurs choćby trochę, pocisk mógł wybuchnąć bezpiecznie poza zasięgiem. Mimo to dobrze skoordynowany ostrzał mógł nasycić niebo taką siłą ognia, że każdy nalot stawał się niebezpieczny. Flak był jednym z najgroźniejszych zagrożeń na europejskim niebie. To jeden z głównych powodów, dla których latanie bombowcem było tak niebezpieczne podczas II wojny światowej. Wszystko, co wzniosło się w górę, musiało spaść na dół przez grawitację. Gdy pocisk artylerii przeciwlotniczej chybił lub eksplodował w powietrzu, odłamki, łuski i niewybuchy spadały na ziemię. Choć katastrofa zestrzelonego bombowca mogła wywołać wielkie zniszczenia, opadające potem odłamki artylerii przeciwlotniczej zwykle miały mniejszy wpływ. Podczas nalotów cywile chronili się w schronach lub wzmocnionych budynkach, świadomi zagrożeń ze strony bomb i własnej obrony przeciwlotniczej. W rezultacie większość ludności była chroniona przed spadającą z góry stalą. Odłamki pocisków przeciwlotniczych, choć postrzępione i ostre, były często stosunkowo małe i lekkie, gdy docierały do ziemi. Większość odłamków była bardziej uciążliwa niż groźna, rozrzucona po ulicach i dachach jak metaliczne konfetti śmiertelnej uroczystości. Jednak niebezpieczeństwo było realne. Większe odłamki mogły i rzeczywiście powodowały obrażenia, a nawet śmierć. Strażnicy przeciwlotniczy, strażacy i personel obrony cywilnej często dostawali stalowe hełmy, by chronić się przed wybuchami bomb i spadającymi odłamkami miejskich systemów obronnych.
Chociaż twardych danych jest niewiele, nie ma wątpliwości, że ogień przeciwlotniczy czasami powodował poważne szkody na ziemi. Oficjalne rejestry rzadko uwzględniały cywilne ofiary odłamków pocisków przeciwlotniczych, choć relacje anegdotyczne temu przeczą. Atak na Pearl Harbor stanowi rzadki, dobrze udokumentowany przykład. W japońskim ataku zginęło 68 cywilów, a 35 zostało rannych. Choć część ofiar była skutkiem ataku, wiele szkód spowodował niespodziewanie amerykański ogień przeciwlotniczy. Wiadomo, że tylko jedna japońska bomba trafiła w miasto Honolulu, ale prawie 40 amerykańskich pocisków spadło na tereny cywilne. Śledztwo Komisji Pearl Harbor z 1943 roku ustaliło, że 48 cywilnych ofiar zginęło prawdopodobnie od ognia własnych wojsk. Odłamki pocisków z wyraźnymi oznaczeniami marynarki wojennej Stany Zjednoczone Ameryki dowodziły chaosu i niezamierzonych skutków możliwych nawet przy obronie w dobrej wierze. Nawet gdy pociski przeciwlotnicze działały prawidłowo, nadal stwarzały zagrożenie. Małe odłamki gorącego metalu spadały na rozległe obszary. Dla tych bez schronienia te odłamki mogły ranić lub zabijać. Hełmy, bunkry i wzmocnione konstrukcje zapewniały pewną ochronę, ale nic nie mogło całkowicie wyeliminować zagrożenia. W Niemczech nigdy nie przeprowadzono kompleksowych badań dotyczących szkód spowodowanych przez spadające pociski przeciwlotnicze. Archiwalne zapisy, lokalne raporty i relacje ocalałych oferują przekonujący, często pomijany wgląd w niezamierzone skutki wojny przeciwlotniczej. Wiemy, że zarówno odłamki, jak i niewybuchy pocisków przeciwlotniczych regularnie spadały z powrotem na ziemię. Wiele z tych pocisków detonowało po uderzeniu w budynki, ulice lub otwarty teren. Siła wybuchu pocisku przeciwlotniczego była mniejsza niż bomby lotniczej, ale nadal mogła wyrządzić poważne szkody i zabić z bliska. Najczęściej używano pocisków kalibru 88 mm i 105 mm. Ich pozostałości wciąż odkrywa się dziś w Niemczech, często obok bardziej znanych niewybuchów po nalotach alianckich. Te niewybuchy są stałym przypomnieniem, że nie całe zagrożenie spadało z wrogich samolotów. Niektóre z najbardziej szczegółowych zapisów pochodzą z Berlina. Biuro Ochrony Powietrznej Maine sporządzało raporty natychmiast po każdym nalocie. Dokumenty te nie tylko katalogowały zniszczenia spowodowane przez bomby, ale także rejestrowały zniszczenia wywołane przez niemiecką artylerię przeciwlotniczą. 7 września 1941 roku po nalocie na Berlin raportował szkody po 57 niemieckich granatach przeciwlotniczych, w tym 10 niewypałach.
Jesienią 1940 roku raporty wykazują, że pociski artylerii przeciwlotniczej wyrządziły w Berlinie więcej szkód budynkom niż alianckie bomby. Nalot na Berlin 26 sierpnia 1940 roku był bardzo wymowny. Alianckie bomby spowodowały jedynie niewielkie szkody, ale na Dragonerstrasse niemiecki pocisk przeciwlotniczy eksplodował na ulicy, raniąc czterech cywilów i rozbijając okna w całej okolicy. W Tiergarten ratusz dzielnicy stracił większość okien przez kolejny pocisk przeciwlotniczy. W dzielnicy Wedding odłamki pocisku przeciwlotniczego raniły siedmiu cywilów, w tym jednego ciężko. 7 września tego roku w dzielnicy Zehlendorf jedyny odnotowany zniszczenie spowodował pocisk przeciwlotniczy, trafiając w dom przy Herwerstrasse. W Prenzlauer Bergu niewybuch przebił dach mieszkania przy Dunkerstrasse 84, zmuszając rodzinę do ewakuacji. Podobne doniesienia pojawiają się też w innych niemieckich miastach i regionach, opowiadając zbliżone historie. Obrona nieba często odbywała się kosztem tych, którzy byli na ziemi. Niebezpieczeństwa związane z niewybuchami i odłamkami są udokumentowane, lecz statystyki obrażeń cywilów, zwłaszcza dzieci, są rzadkie. A jednak w literaturze dotyczącej II wojny światowej pojawia się powracający i uderzający obraz: dzieci zbierające odłamki. W zbombardowanych miastach Wielkiej Brytanii, Niemiec i Związku Radzieckiego ruiny po nalotach stawały się często placem zabaw z powykręcanym metalem. Historyk Angus Calder zauważył, że chłopcy w Londynie szukali w ruinach odłamków, bardziej ceniąc części niemieckich bomb niż pocisków przeciwlotniczych. W Niemczech odłamki pocisków przeciwlotniczych stały się cennymi przedmiotami wśród uczniów, ale miało to swoją cenę. Jak zauważył Edward Westerman, te odłamki mogły łatwo ranić, a nawet śmiertelnie zranić dzieci, które wychodziły na zewnątrz bez hełmów lub odzieży ochronnej, nawet podczas trwających nalotów. W Leningradzie niebezpieczeństwo stało się grą. Historyk Richard Overy opowiada o Swietłanie Magijewej i jej przyjaciołach stojących na dworze podczas ostrzału artylerii przeciwlotniczej. Gra polegała na tym, kto stanie najbliżej spadającego odłamka i uzna go za swój. To zjawisko było na tyle powszechne, że stało się przedmiotem badań naukowych. W swoim artykule Twardy deszcz archeolog Gabriel Moszeńska badał kulturę dziecięcych kolekcji odłamków podczas wojny. Nawet tutaj niebezpieczeństwo często wspominano jedynie mimochodem. Dreszcz polowania wydawał się przeważać nad ryzykiem, nawet gdy to ryzyko było śmiertelne.
To był dziwny produkt uboczny wojny przeciwlotniczej, narzędzie zniszczenia, które po zużyciu stawało się trofeum dziecka. Do 1943 roku niebo nad Holandią codziennie służyło jako korytarz dla alianckich bombowców lecących do Niemiec. W odpowiedzi niemieckie systemy obrony przeciwlotniczej w okupowanym kraju działały nieustannie. Baterie przeciwlotnicze pokrywały krajobraz, a ich obecność stała się stałym elementem życia cywilów. Ogień artylerii przeciwlotniczej nad Holandią był intensywny, lecz nie zawsze skuteczny. Używana amunicja była często niskiej jakości, a duża jej część nie wybuchała lub całkowicie mijała cele. Te niewypały i niewybuchy nie znikały po prostu. Spadały na ziemię i powodowały szkody. Co niezwykłe, prawie 1200 gmin w Holandii prowadziło szczegółowe rejestry incydentów związanych z upadającą amunicją przeciwlotniczą. Najczęściej niewybuchy rozbijały okna, przebijały dachy i uszkadzały stolarkę. Pociski wybuchowe, gdy detonowały, były bardziej niszczycielskie. Często zabijały bydło, niszczyły uprawy lub doszczętnie burzyły stodoły, szopy i lokalne sklepy. Problem był tak powszechny, że utworzono fundusz krajowy, aby pomóc poszkodowanym. Roszczenia były dokładnie badane, przeprowadzano kontrole w celu zweryfikowania źródła szkód i ustalenia, czy na miejscu mogą znajdować się dodatkowe szczątki lub niewybuchy. Po uprzątnięciu wraku pozostałości po tych materiałach wybuchowych były często zbierane przez niemiecką administrację gospodarczą. Często poddawano je recyklingowi lub wykorzystywano lokalnie, co pokazuje, że podczas wojny nawet zniszczenia traktowano jako zasoby. Od dachów Berlina po pola Holandii artyleria przeciwlotnicza pozostawiła swój ślad nie tylko na wrogu, ale także na ludziach i miejscach, które miała chronić. Rozbijała okna i odbierała życie, raniła dzieci, które szukały pamiątek w gruzach, napełniała niebo grozą, a ziemię poszarpaną stalą. Miasta prowadziły rejestry zniszczeń, a narody tworzyły fundusze na naprawę. W wielkich narracjach o II wojnie światowej ta historia często pozostaje pominięta. Flak pamiętany jest za swój błysk i furię, ale rzadko za swoje następstwa. A jednak to właśnie w tych pomijanych fragmentach, w rozbitym szkle i zapomnianych raportach, widzimy pełny koszt obrony z powietrza. To była niewidoczna cena wojny powietrznej. To opowieść o tym, co zostało zniszczone i co przepadło bez śladu.